Cześć, z tej strony Ciba Szymon i w dzisiejszym tutorialu chciałbym Ci pokazać, jak połączyć się z serwerem za pomocą protokołu SSH na systemie operacyjnym Linux. Klikamy Ctrl Alt plus T, otwieramy nasz terminal, następnie wpisujemy SSH, spacja, nazwa użytkownika @host. W moim przypadku będzie to implicode @s18.mydevil.net. Po kliknięciu Enter powinniście zostać poproszeni o hasło. Ja o takie hasło nie zostanę poproszony, ponieważ łączę się za pomocą kluczy publicznych. Klikam Enter i jak widać zostałem połączony z moim serwerem. Dzięki za oglądanie. Z chęcią opowiem na wszystkie pytania, a tutaj są dane kontaktowe. Jeśli ten materiał wydał Ci się interesujący, zasubskrybuj kanał Projekt Ecommerce i do zobaczenia w następnym filmie.